I teraz są trzy poziomy przekonań, słuchajcie, które my jako ludzie tworzymy. Pierwsze przekonanie to jest ta myśl, którą możesz przyjąć albo odrzucić, bo nie jest dla ciebie ważna. To, co mówiłam ja z autem. Auta nie są dla mnie ważne. One muszą być komfortową jazdę mam mieć, muszą być bezpieczne, czyli po prostu mam się czuć w nich bezpiecznie i komfortowo. A jaka to będzie marka? Kolor może tak, kolor może, chociaż gdyby był, teraz mam perłowy, ale gdyby był czerwony, czy by był niebieski, to aż nie ma takiego znaczenia. Czyli ta myśl, ja mogę ją przyjąć albo odrzucić. Ona się we mnie nie zakorzeni w tej podświadomości. Drugi poziom przekonań to jest myśl, do której zostaliśmy zmuszeni. Zostaliśmy zmuszeni, ale po jakimś czasie wraca to do poprzednich ustawień. I na przykład podam Wam takie zdarzenie sprzed paru lat. Na przykład, kiedy musieliśmy nosić maseczki. Ten bardzo znany nam okres pandemii, gdzie zmuszono nas do noszenia maseczek i po prostu była wariacja na całego. Ale po pewnym czasie, kiedy ogłoszono, że już pandemii nie ma, że już nie ma zagrożenia, dzisiaj nikt nie myśli o maseczkach. Dzisiaj nikt nie zwraca nawet uwagi na maseczki. Po prostu to wróciło z powrotem do poprzedniego ustawienia. Natomiast trzeci poziom przekonań pochodzi właśnie od paradygmatu. I prawda, której nikt z nas nie kwestionuje. Na przykład jestem niewystarczająco dobra, nie zasługuję na duże pieniądze, jestem za głupia, za mało umiem, no ja nie mogę awansować, bo przecież są lepsi ode mnie, inni to mogą, ale ja nie.